Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na moim kanale. Witam was w pierwszym odcinku serii z gameplayami. Mam nadzieję, że serii. Zobaczymy, jak film się przyjmie. Na pierwszy ogień idzie Medal of Honor Warfighter. Generalnie widzę, że na moich takich ulubionych serwerach jest pustka. No, za dużo osób nie gra w Medal of Honor Warfighter, ale spróbuję się gdzieś dołączyć. Widzicie pingi na poziomie czterdziestu sześciu. W ogóle powiem wam, że w tej chwili jestem właśnie w trakcie testów tego routera Fritza z L T E, że całkiem przyzwoicie. No, zobaczymy sobie to. Polski serwer siedemnaście na dwadzieścia. Stan gry na to nie pozwala. A o, teraz będzie Masil po Tajfunie. Też fajne i chyba będzie w miarę po misji nawet. Zobaczymy, co tam się uda ugrać. Dzisiaj gram niestety sam, natomiast e, zdarza się, że pogrywam czasami z Piotrem. Zapraszam na jego kanał. E, jest tam nasza potyczka. Dzisiaj zobaczycie, jak to wygląda z mojej perspektywy, a także z Marcinem e, z kanału Ruszken. No, na pewno kiedyś coś wspólnie nagramy. Na przyszły tydzień planuję, słuchajcie, już dzisiaj mogę wam powiedzieć Dying Light. Mm, może się uda, że będzie coś właśnie pogrywane w dwie osoby. Dobra, a teraz zaczyna się. Ja mogę <laughs> czasami mieć takie pauzy zawieszenia. Jak się wczuwam, to potem nic nie mówię. Ok, to jest mój partner. Słuchajcie, generalnie misja bojowa polega na podłożeniu ładunków w trzy miejsca. Dosyć istotne jest, żeby grać razem z partnerem, bo on umożliwia odrodzenie, a także leczenie. Nie ma tu jako tako apteczki. Aj, ale też go dorwałem. <laughs> Haha. Więc nie możecie się sami uleczyć, ale może uleczyć was partner. I proponuję z tego korzystać. Gorzej, jeżeli partner gdzieś się tam zaszyje, gdzieś kampi, tak jak w tym przypadku na przykład. Nie preferuję tego typu stylu gry. Dobra, spróbujemy podłożyć. Partner, jeżeli tam jest do góry, to może mnie osłonić, o ile ma na tyle oleju w głowie. Dobra, na razie się tutaj skampię na chwilę. Na małe przeładowanie. Ło. Dobra, udało mi się dwóch. Damy sobie coś takiego, to jest zagłuszacz radaru. O, patrzcie, snajper. Ha, i stoporka.
A, haha, nie zdążyłem. A mnie ładnie z dołu ściągnął, ale chyba dostałem następną jakąś akcję wsparcia. Albo mi się wydawało. Partner w niebezpieczeństwie? Czego on tam szuka? Teraz mu się przypomniało? A, no, poszło. Dobra, spróbujemy się odrodzić. No niestety, partner został załatwiony, ale nie, nie mam żadnej akcji wsparcia. I na razie zobaczcie, jesteśmy pierwszą sekcją ogniową, tysiąc dwieście. Całkiem ładny wynik jak na początek. A jak widzieliście, był mały lag. Jestem ciekawy, czy to był związany z serwerem, czy raczej e, właśnie problemy z, z routerem, który testuję. Tutaj teraz oni będą złazili. Jest szansa na... O, zobaczcie, już jest nasz. Wow. Małe przeładowanie. Ha! Jednego granatem, a drugiego zastrzeliłem. Dobry jestem w te klocki. Nie będę się co ten... Nie ma co się szczypać. Nie da się ukryć. Zresztą to widać po wyniku. To jest na szczęście norma. E, mam teraz dwie akcje wsparcia. Pod czwórką jest zagłuszenie radaru, a pod piątką zasłona dymna. I powiem szczerze, że z zasłony dymnej jest dobrze korzystać. Dzisiaj jak sobie biegałem czasami. O, granatem go rozwaliłem, ale i sam siebie granatem rozwaliłem, chyba tak. Dobra. Eee... O, tu ich troszeczkę jest, ale jeden jest przy ładunku. Dobra, udało się, że tam możemy jakiś granacik może. Tu na dół, żeby nikt nie przez przypadek w tył nie zaszedł. Temu po bańce troszeczkę damy. A tu spróbujemy się do tyłu powoli przemycić. Aj, nie udało mi się, nie zdążyłem z pistoletu. W zasadzie zostaje nam jeden ładunek, ale widzę, że cała nasza drużyna jest dosyć mocna, więc raczej będzie szybko, szybka akcja. A można sobie skorzystać z zagłuszenia radaru. Nie będą po prostu wiedzieli absolutnie, gdzie jesteśmy. Tu się można tyłami gdzieś tam przedostać. Medal of Honor to jest gra dynamiczna i ja powiem wam szczerze, strasznie nie lubię, ale lag był. Jak ktoś gdzieś tam przykampia i strasznie nie lubię, wiecie czego? Snajperów. Nie lubię strasznie snajperów w tej grze. A, dobra, tego nie było. O, Elitarna Gwardia, no proszę, tak? Chyba Elitarna Gwardia E G. E, gram na ich serwerze i nie jesteśmy pierwsi teraz. No dobra, trudno, trzeba troszeczkę będzie popracować. Duży, o, spora różnica się tam zrobiła. Dobra, no, drugie miejsce też nie jest najgorsze. Spróbuję coś tam wygrać. Może się uda. Jakiś granacik gdzieś puścić. No dalej, człowieku.
Nie. Powiem wam szczerze, że jest szybko, jest szybko. Nie ma nawet za bardzo co czego bronić. O proszę, skampił się. Partnera uleczymy, jakieś dodatkowe punkty będą. A nie zdążyłem akcji wsparcia dać. I tak wygląda właśnie Medal of Honor Warfighter. No, a zobaczymy, które byliśmy. Tu jest tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset mają w sekcji, która wygrała pierwsza sekcja. Jak dobrze pamiętam, to my byliśmy w drugiej, natomiast partner troszeczkę się ociągał. dwa i pół tysiąca. O, M G, M G G, Lana D P L to ja. Ten takie zielone. No cóż, to by było na tyle. Jak na pierwszy gameplay, ja się dopiero wprawiam, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie moje niedociągnięcia i brak fachowego słownictwa, ale myślę, że mi pomożecie, nauczymy się, bo pograć sobie czasami lubię, mam swoje ulubione gry, natomiast jestem bardzo wybredny, dlatego między innymi chociażby Battlefielda, który, za którym nie przepadam, nie zobaczycie, ale medal pewnie pojawi się i to nie raz. Tak samo Dying Light. Dobra, ode mnie na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach.